Dzień dobry, Ewa. Co masz dobrego?
Mm. Zielona herbata z kumkwatem.
Dobra.
Mhm, to jeszcze jedną.
Rzeźka. <laughs> No proszę.
Ta jest słodka, ale pyszna.
Jesteśmy tutaj przy markecie. Nie takim markecie, jak, jak my znamy z Europy. Mianowicie jest to trzypiętrowy budynek, gdzie są po prostu stragany.
Bibelot.
Taki rynek tylko w budynku. A tutaj dookoła też są wszędzie straganiki. Z ciuchami, z patelniami, ze wszystkim. My tu przyszliśmy dlatego, że wynajęliśmy sobie na trochę dłużej apartamencik, gdzie mamy kuchnię, pralkę, dostępną suszarkę. I po prostu będziemy sobie teraz podróżować z jakąś małą patelnią, może z jakimiś jeszcze mm, talerzykami Kubeczkami. W sumie mamy troszeczkę miejsca w torbie, a jeżeli znajdziemy jakieś plastikowe, które nie zajmują dużo miejsca, naczynka, to nam się przyda na przyszłość, bo często w tych hostelach nie ma. E, a patelenkę, żeby po prostu móc sobie czasem zrobić jakąś jajóweczkę nawet. Eee, więc sobie gdzieś to tam wrzucimy, będziemy sobie targać taką jakąś lekką, tanią, żeby nie szkoda było ją porzucić w razie czego. Ewa, jak widzicie, chyba była bardzo spragniona. Zamówiliśmy sobie na śniadanko pho, a Ewa zamówiła po prostu zupkę z makaronem. E, natomiast zamówiłaś zupę z...
Jak, co? Pho.
nie.
Pho, beef pho. Pho, bo. Dokładnie tak się to nazywa.
Nie?
Can I have another one? This one more kumquat? Yeah.
E, tak, więc Ewa jest przekonana, że ma pho, ale że palcem pokazała coś innego, to... Mhm. No okej. Ja mam kawę natomiast. Taką ciekawą, bo zamówiłem po prostu ciemną kawę
I to jest czarna kawa w shakerze, tylko z lodem z tyłu.
z lodem, ale ekstra, dla mnie bomba. E, więc czekamy na śniadanko i idziemy na małe zakupki. No i, i wjechała nasza zupka.
Spróbuj sobie, zanim wydziubkam kolejny.
E, moje pho z kurczaczkiem, aż się błyszczy. I Ewa faktycznie zamówiła pho z wołowinką, jednak do góry nogami źle widziałem, jak pokazywała. E, wygląda troszkę inaczej niż te pho, do którego się przyzwyczailiśmy, ale mamy też fajne dodatki. To jest chyba, tak, pasta z chili, którą ja na pewno spróbuję. Drobina limonki, ciętego chili. I zobaczmy, jak ta herbatka. Mhm. Słodka. Taka Nestea buteleczki. No. Dobra, wcinamy. No może jeszcze nagram Ewę, jak próbuję.
Jak nieudolnie próbuję złapać makaron.
Całkiem nieźle ci idzie, nie wiem, o co ci chodzi.
No nie, nie ma podjazdu do naszego pho spod makro.
Że nasza lepsza? Uuu, a to ciekawe. Ja sobie dosypałem jeszcze pikantnych papryczek, dałem trochę tej pikantnej pasty i limetkę i powiem wam, jest pikantna, gorąca, całkiem smaczna, ale faktycznie jak na razie jedliśmy lepsze pho we Wrocławiu. I to nie w jednej, a w dwóch miejscówkach. Ja przynajmniej.
No.
E, także będziemy dalej szukać jakiegoś dobrego pho. Natomiast na śniadanko jest ok.
Ale mięsko to jest po prostu wygotowane mięsko z rosołu. Yy. I nie jest to idealnie zrobione. Jedliśmy dużo smaczniejsze wygotowane mięsko w niejednej zupce. A zupka, którą jedliśmy wczoraj, bije tam na głowę w ogóle bez porównania, więc będziemy szukać.
Mhm.
Przypuszczam, że mimo, że jesteśmy w Wietnamie, to nie każde pho będzie tutaj dobre. Więc zobaczymy. Na razie co? Dojadamy śniadanko, ja piję swoją kawkę na lodzie. Może nawet dosypię do niej odrobinkę cukru. I idziemy na jakieś drobne zakupy. Wiecie, okazało się, że zaraz koło nas, a dokładniej koło Cytadeli, która znajduje się obok naszego apartamentu, szykują imprezę. E, jutro będą się tutaj jakieś przemówienia, jakieś delegacje pojawiały. Jest tu ogólnie bardzo ładnie. Patrzcie, jak przycięte są te drzewa.
No.
Tutaj mamy bonsaje podpisane, oznaczone, lampioniki, więc jest bardzo ładnie. Wieczorem będzie musiało być tutaj naprawdę ślicznie. Śmieszne jest tylko, że gdzie można, nie używają tutaj kratownic, tylko bambusa po prostu. Nie powinno to dziwić, ale tak, bonsaje, bonsaje naprawdę robią wrażenie. Patrzcie na to.
A jeszcze próbują przeprawić wózkiem.
No hit. Ja myślałem, że tu ktoś po prostu listewkami podtrzymuje to drzewo. A to w ogóle wyrasta z ziemi, nie? Naprawdę gruby patent. Nie wiem do końca, jak to jest zrobione. Jeżeli znacie się na drzewkach bonsai, może wy mi powiecie. Natomiast no to są jakby takie korzenie. Pewnie jakaś technika za tym stoi, ale konkretnie. No miejmy nadzieję, że jutro będzie to jakieś dobre jedzonko. Idziemy sobie zobaczyć Cytadelę przede wszystkim, po to tu przyszliśmy. A jutro może załapiemy się na festiwal, bo...
Jutro, pojutrze do dwunastego.
Bo chyba w końcu się na jakiś event załapiemy. A nie przyjedziemy chwilę po. Tutaj się Państwo przygotowują do jutrzejszego występu. My tam jeszcze pozwiedzamy, bo tam jeszcze jest jakiś bastion, wieża obronna. A teraz idziemy zobaczyć Cytadelę z pod przewodnikiem, który jest tylko częściowo aktualny. Zobaczymy, co tu się dzieje.
Słuchajcie, jesteśmy już trochę w tym Wietnamie. I to jest pierwsze państwo, w którym korzystamy z takiego o przewodnika. Eee, wiecie co, jak nie macie w ogóle pojęcia o Wietnamie i chcecie mieć już taką listę zabytków, eee, no to okej, jest mapa z listą zabytków, natomiast nie sugerujcie się ani trochę tym, co piszę. Duża, duża część z tych rzeczy, która tutaj jest pokazana, nie jest warta czasu. Nie jest ani trochę tak ciekawa, jak jest opisana, a niektóre rzeczy są po prostu opisane błędnie. Mieliśmy taką wersję dla Tajlandii, tylko nie w wersji książki, tylko mapy z rozpisanymi atrakcjami. Sama mapa była nam potrzebna, więc kupiliśmy mapę i powiem wam, że no na tej mapie jeszcze były zaznaczone rzeczy. <laughs> Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o ten przewodnik dla Wietnamu, są pomylone rzeczy,
Bida. Bida z nędzą ten przewodnik.
są pomylone rzeczy, tak, są opisane w sposób taki nierzetelny. Bardzo mi się podobało, jak jeden z, jeden z pomników był opisywany i stał tam żołnierz, jak to autor podręcznika napisał, z pochodnią, niczym Prometeusz niosący światło. A po wizycie we wczorajszym muzeum już wiemy, że pan żołnierz nie ma na pomniku pochodni, tylko ma po prostu taką dzidę antyczołgową, bo tutaj z racji tego, że Amerykanie mieli czołgi, a Wietnamczycy nie mieli za dużo tych czołgów, jeśli mieli jakiekolwiek, to żołnierzom dawali po prostu dzidę i na końcu dzidy był taki granat, który jak się dźgnęło czołg, to wybuchał w pancerz, nie? I czasami nawet zdarzyło się, że te pancerze dziurawił. Więc to, co trzyma ten żołnierz na pomniku, nie jest pochodnia, to jest dzida antyczołgowa, po prostu rodzaj takiej lancy. Anty... O, lanca to jest chyba lepsze określenie. Więc autor naprawdę chyba dostał zdjęcia i tłumacząc materiały wietnamskie promocyjne, starał się skleić coś z tego poradnika, więc nie sugerujcie się do końca nim, nie?
Chciałabym powiedzieć, no. Chciałabym powiedzieć, że czasem udawało im się przedziurawić czołg, za to w stu procentach udawało im się popełnić samobójstwo.
No i słuchajcie, jesteśmy teraz w, w takim budynku, w takiej gablocie z wykopaliskami tutaj z okolicy tej cytadeli i powiem wam, jak w Muzeum Historii była sama propaganda, tak tutaj czuć, że się jest między rzeczami, które, które mają swoje lata. Więc w końcu coś, co faktycznie przedstawia historię minionych epok.
Zdecydowanie w przeciwieństwie do Muzeum Historii tutaj można spotkać faktyczne eksponaty. Nie tylko propagandę partyjną. I tych budynków tutaj z eksponatami jest pełno, więc idziemy popatrzeć. Tylko Ewa wsiąkła gdzieś tutaj. Ona lubi oglądać takie talerze, garnuszki, nawet te nowe, a co dopiero jak takie stare, ładne są ceramiczne wystawione. Ładnie. Jest rudzielec. No dawaj, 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 bo panią zdjęcie psujesz. Wszędzie trwają jeszcze prace remontowe i przygotowania do tej jutrzejszej imprezy, gdzie mają się zjechać dygnitarze z partii. Natomiast tu mamy żółwia. Wielgachny bęben.
Myślisz, że to jest żółw od tego zwróconego miecza?
Nie, bo został podarowany przez jakąś firmę jubilerską tutaj. Więc sądzę, że nie, aczkolwiek wygląda ładnie. Tak, więc ten żółw to są dwie tony niebieskiego szafiru.
Nie wygląda, ale...
Okej. Okej. Okay. Jest nie najgorszy. Jak widzicie, po drugiej stronie ulicy jest mauzoleum Ho Chi Minha. Postaram się wam troszeczkę powiększyć. Samego mauzoleum nie będziemy zwiedzać, bo chyba ani Ewa, ani ja nie czujemy specjalnie potrzeby, żeby oddać cześć, jak go tutaj nazywają, wujkowi Ho. Natomiast sam budynek jest imponujący. Idziemy, może go jeszcze pokażemy z drugiego kąta. Idziemy chyba wziąć jakieś banh mi, bo ja umieram z głodu. Okej. Pierwsze banh mi, jakie próbowaliśmy, bardzo wysoko wystawiło poprzeczkę. Do tej pory nie znaleźliśmy konkurencji. Jakby w ogóle nie mają podejścia. Ale dzisiaj jesteśmy w lokalu Banh Mi dwadzieścia pięć, który według internautów, według wszystkich polecajek w necie miał mieć jedno z najlepszych banh mi w Hanoi. Więc zaraz będziemy testować. Natomiast lokal już mi się spodobał, ponieważ nie widzieliśmy w karcie drinków piwa.
I Ewa znalazła piwo w karcie, jest w, w pozycjach soft drink, czyli jest między wodą, e, kolą i herbatą. Więc podoba mi się, jak klasyfikują tutaj browara. E, zamówiliśmy dwie banh mi, Ewa wzięła z wołowiną i serem. Ja zamówiłem z wieprzowiną, miksem wieprzowiny, czyli kiełbaską, mięsem wieprzowym i pasztecikiem. Więc zaraz będziemy sprawdzać, czy pierwsze banh mi, jakie jedliśmy w Hanoi, tak to był od razu strzał w dziesiątkę, czy po prostu trzeba poszukać, żeby znaleźć coś na wyższym poziomie.
Jak cenowo jeszcze powiesz?
Cenowo tak, cenowo tutaj moje banh mi było najdroższe, kosztowało czterdzieści tysięcy dongów, czyli to będzie no, poniżej sześć, poniżej dziesięciu złotych. Jeżeli dobrze liczę na szybko w głowie, koło ósemki, ale podliczymy to podczas montażu i wrzucimy na dół, jakie są ceny. Ewy kosztowało podobnie, też czterdzieści, nie?
Być może.
Yes, thank you.
Yes, thank you.
I nasze soft drinki wjechały.
Yy, co ja chciałam powiedzieć? A chciałam powiedzieć, że to jest pięć tysięcy taniej od tego pierwszego, które tak ci smakowało, gdzie ja jadłam.
Musiałbym sprawdzić, czy moje nie kosztowało czterdzieści pięć.
Okej.
Mm, ale możliwe, możliwe, że czterdzieści pięć.
Zobaczymy potem.
Natomiast no, w dalszym ciągu jest to taniej niż banh mi, które widzieliśmy tam bliżej jeziorka, które w ogóle nie przypominały tego pysznego banh mi, które jadłem za pierwszym razem,
Które dzisiaj też mijaliśmy, ale zatrzymaliśmy się na
które mijaliśmy. Ale dla Was i dla nas, żeby testować, mm, poszliśmy dalej. Natomiast tak jak Ewa mówi, zatrzymaliśmy się po co?
po herbatkę obok.
Po herbatkę, czyli wielką szklanę cukru, owoców z odrobiną herbaty i lodu. Ale była bardzo smaczna, tak.
Bardzo pyszna.
Nasze banh mi właśnie wjechały. I co?
Jest prawie połową z tego, co jadłeś za pierwszym razem. Ale zauważyłam, że tutaj jest to standard, bo to już któryś raz ta bułeczka jest po prostu mniejsza niż, niż tam.
Aha. Mniejsze. Tak, także banh mi jest mniejsze. Z dobrych wiadomości jest to, że tamte banh mi mamy bliżej chaty, więc możliwe, że przestaniemy szukać lepszego i trafiliśmy po prostu żyłę złota za pierwszym razem. Natomiast rozmiar to nie wszystko.
Czy tam jest też problem taki, niewielki, ale jednak problem.
Niewielkie to są krzesełka.
Dokładnie one są problemem. Tutaj możemy siedzieć jak ludzie, tam jest po prostu budka z krzesełkami na zewnątrz.
Tyczusie są. Maciupeńkie leżaczki tam są. Maciupeńkie takie mini, mini leżaczki na pół mojej kupy.
Na pół kupy Szymona.
Okej, wygląda nieźle. Wołowinka, serek,
Ogólnie.
warzywka, no. Ewa nie próbowała pierwszego bahn mi, więc nie ma właściwie porównania jeszcze. Damy ci dojść chyba troszeczkę właśnie. Pokaż, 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 pokaż. Okej, nie jest też tak naładowana jak tamta.
Ale jest bardzo dobra.
Bardzo dobra. No to ekstra. Nie mogę się doczekać, aż spróbuję swojej.
Bardzo dobra bagietka.
Ja mam swoją. Pozwólcie, że się wgryzę.
Twoja ma więcej nadzienia.
Mm. Czuć od razu mięso. I to całkiem sporo mięsa. Faktycznie bagietka jest świetna. Bardzo chrupiąca na zewnątrz, mięciutka w środku. Mhm. Przy pierwszym kęsie poczułem prawie samo mięso. W ogóle nie poczułem warzyw.
Czy twoje jest ostre?
Odrobinkę. Mm. Powiem tak.
Które lokujesz jako miejsce pierwsze?
Zdecydowanie wracamy tam.
Okej.
Nie tylko dlatego, że mamy bliżej, nie tylko dlatego, że są większe, są dużo, dużo smaczniejsze i dużo fajniej tam podbijają smak te piklowane warzywa. Podoba mi się, że to jest lekko pikantne.
Moja też jest.
Tak, także to mi się bardzo podoba, ale tamta była po prostu lepsza. Mm? Ta jest świetną banh mi, ale jak biorąc pod uwagę, że tam mamy jeszcze <laughs> odrobinę bliżej, to bez zastanowienia, wracamy tam. Może co, zamienimy się, popróbujemy jeszcze na zmianę.
Hmm? To tą drugą lokalizację wam nagramy jeszcze, jak wygląda wejście.
Na pewno nagramy, na pewno, bo chcemy tam wrócić jeszcze.
Ewy buła z wołowiną jest lepsza. Jest lepsza, jest bardziej soczysta. Czuć tą wołowinkę. Ma fajny sosik. Mi brakuje trochę tego pasztetu.
A bo w tej jest dobry pasztet.
Ale, ale tak, wybrałbym, drugi raz wybrałbym bułę z wołowiną. Jest świetna, cieniutka, cięta, jest delikatna, więc zdecydowanie mm, ta zyskuje. Nadal tamta jest smaczniejsza. No. Dzisiaj testujemy pho. Podobno jedno z najlepszych w mieście. Bo pierwsze, którego próbowaliśmy, niestety ani trochę nie, nie dało rady. Było gorsze.
To wygląda pięknie.
Tak, to wygląda pięknie. Pierwsze smakowało jak nasze zupki Wipona. Pierwsze smakowało jak nasze zupki Wipona, a mięso było tak twarde jak podeszwa. To wygląda pięknie.
No i nie było świeżym mięsem.
Nie było.
Super mi tutaj.
Więc to wygląda pięknie. Jest dużo cebuli, szczypiorku, mięska. A i testujemy bulion.
Dobry.
Bardzo dobry. Bez porównania do tamtego bulioniku. Mm. To jest duża różnica.
Teraz proszę spróbować to.
Krówka? Jeszcze może spróbujemy mięsa. Już trochę bawimy ludzi dookoła, że tutaj nagrywamy. E, po prostu to, ale... Mhm. Bez porównania.
Miejsce jest malutkie.
Bez porównania.
Ciasno, wszystko jest zajęte. Pani nas po prostu dosiadła do innych ludzi.
Hmm. To jest pączuszek. Z tego co rozumiem, to on szarbie zupę. Mhm. Okej. Warto się było przejść kawałek.